Choć sam termin czarny rycerz, po angielsku Black Knight Satellite, został spopularyzowany dopiero w drugiej połowie XX wieku, doniesienia i spekulacje, które obecnie łączy się z tym obiektem, sięgają znacznie wcześniej. Powstanie legendy można prześledzić na przestrzeni dekad, łącząc różne wydarzenia, od obserwacji astronomicznych, przez anomalie radiowe, aż po tajemnicze zdjęcia satelitarne. Pod koniec XIX wieku, w roku 1899, Nikola Tesla, prowadząc eksperymenty w swoim laboratorium w Colorado Springs, twierdził, że odebrał sygnał radiowy, który, jak uważał, nie pochodził z Ziemi. Pisał później o tym, że uchwycił inteligentny sygnał, który według jego interpretacji mógł być próbą nawiązania kontaktu od cywilizacji pozaziemskiej. Dla wielu zwolenników teorii dotyczących Czarnego Rycerza to właśnie ten moment stanowi pierwszy potencjalny ślad jego istnienia.